To jest na bank Rzymek. To jest na bank moneta rzymska.
Witam serdecznie, Adam Detektorysta się kłania. Słuchajcie, moi drodzy, mam dwie ważne rzeczy. Jedna to jest taka, że <laughs> zaraz jadę na wykopki, czekam na Dawida i jedziemy na to zacne pole, gdzie wyszły, wyszedł ten zacny Rzymek z pierwszego wieku naszej ery. Druga sprawa, taka jedna z najważniejszych w tym momencie, to jest taka, że ja kręcąc ten film, kręcę go piętnastego grudnia. Wy go widzicie, skoro go widzicie, to znaczy, że jest dwudziesty trzeci grudzień. I teraz o co chodzi? Niestety w Niemczech został wprowadzony twardy lockdown i od szesnastego grudnia wszystko będzie zamknięte. Po prostu wiecie, na czym polega ten twardy lockdown. I niestety nie będę w stanie do dziesiątego lutego, jak na razie, oficjalnie do dziesiątego stycznia, przepraszam, nie będę mógł chodzić na wykopki, a co za tym idzie kręcić filmów. Więc w razie czego proszę Was o wyrozumiałość i Was informuję o tym, dlaczego te filmy się nie pojawiają na moim kanale. Mam nadzieję, że chyba, że naprawdę jakoś, jakoś się uda takie wykopki zrobić, powiedzmy w półlegalne albo pod, naciągając prawo, ale mam nadzieję, że już po dziesiątego stycznia będzie, będę mógł kopać. Dobra, nie przedłużając, ja się szykuję do wyjścia i widzimy się już na praktycznie no, wieczornych wykopkach na polu. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, lajkowaniu, komentowaniu dla zasięgu. Dawajcie te suby, dla, to mówię nowym osobom, bo y, kiedy osiągnie mój kanał tysiąc subskrypcji, wystartuje konkurs na tysiąc subów. Dobrze, widzimy się już na miejscu. Cześć. Dobra, jesteśmy na miejscu. Dawid jest. Tutaj widzicie, moja choineczka jest, kurde, dzisiaj się przyda. Ładnie podświetla. Ale tak czy inaczej założę latarkę na, na głowę, czołówkę i będziemy tak biegać. Dobra, widzimy się przy pierwszym dołku. Dobra, jedziemy z pierwszym sygnałem. Sygnał nieciekawy. czterdzieści osiem sygnał. Trzeba go jeszcze raz zlokalizować. Tutaj.
Ok, taki badziewiek. Drugi sygnał, taki wysoki dosyć. I mam obręcz. Ostatnio tu na tym polu też podobnej wielkości znalazłem. Powiedziałem, że to było wielkość europejski, bo wszedł na trzy palce, teraz na dwa, czyli azjatycki. Sygnał pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt. Taki kawał folii od puszki albo tubka od kleju chyba. Tak to wygląda. Sygnał taki aluminiowy, ale warto go sprawdzić, bo ładnie wyje. Dobra, mamy taki kawałek blaszki w patynce cieniutkiej, ale nic specjalnego. Takie coś. Sygnał bardzo wysoki, taka dosyć spora aluminiowa blaszka. Nic szczególnego. Bardzo głęboki dołek. I tu mamy znów jakąś blachę, której tu pełno. I puszeczka prawdopodobnie po Red Bullu, wnosząc po kolorach. Słuchajcie, sygnał bardzo dziwny miałem. I tu mam coś fajnego. Jest krągłość. Chyba mam srebrną jedną markę, ale nie jestem... A nie, to jest współczesna moneta. Nie mówcie, że to jeden euro. Czujecie na polu? Tak, jeden euro znalazłem. Współczesny. Ale jazda. Tak, jeden euro. <laughs> No i fajnie. Jest jeden euro. Sygnał bardzo taki żelazny, przybijający na kolor. I taką mamy oczko jedno od łańcucha. Taka folia z firmy Bayer. Swoje lata też ma. Słuchajcie, bardzo wysoki sygnał miałem.
Zobaczcie. Wygląda jak, jak z dzidy, ale to jest pewnie od pługa do orki. Taki duży kawał. Zdradza to tutaj to mocowanie. Ale jest kawał metalu. To nie miecz niestety. Kolejny sygnał i taka spora podkładka. Biło bardziej na żelazo, ale wykopałem z racji braku ciekawszych sygnałów. Sygnał sześćdziesiąt sześć do siedemdziesięciu, ale też tak popiarduje. Dobrze, co to jest? Polmusik. Raczej jego resztka z wzorem greckim jakimś. Zobaczcie. Wyciągnąłem blaszkę z pięknym cyferką trzy. Tak to się prezentuje. Ciekawa znajdka. Z takiego głębokiego dołka taka część aluminium. No dzisiaj nie idzie, dzisiaj biednie. Dawid mi przed chwilą powiedział, że znalazł jakąś plombę i chyba helerka, więc ładny strzał helerek. Zobaczymy, nie ma co się poddawać, bo po ostatnich wykopkach tu w polu byłem zrezygnowany, a później takie dwa ładne strzały były. Prawie jeden po drugim, więc nie ma co się poddawać. Bardzo duży rozrzut w kolorze. To jest to? Nie. Szukamy tego. Ok. Bardzo dużo tego badziewia jest. Aluminiowego. Taki duży sygnał był i znów mamy część od pługu, czy od grabi, czy od czego. Same takie dzisiaj, nie wiem, czy przewodność się zmieniła, że są takie bardziej sucha ziemia i nic nie wychodzi prócz aluminiowych jakichś tam, prócz jakichś takich wielkich rzeczy. Smote, chyba że naprawdę to pole, które tutaj jest, które zaraz i tak kończymy, bo przejdziemy je całe, jest po prostu smutnym polem. Szukamy. Przed chwilą nas odwiedził właściciel pola, a tu mam następny sygnał i zobaczcie. Wieczko od puszki.
Jeszcze z zapięciem, nie wiem, po kukurydzy czy po jakiejś konserwie. Bardzo ładnie było. Ale to tyle z tego. Dzisiaj na biednie. Miałem tu sygnał, dosyć go długo szukałem. Zobaczcie, to taka ładna klamra. Ozdobna prawdopodobnie od czegoś. Ładnie wygląda. Na pewno stara. Jakieś na pocieszenie. A Dawidowi wychodzą. Chyba ze trzy helerki ma i coś tam jeszcze. Później zrobimy podsumowanie. To bardziej się chyba skupimy dzisiaj na znajdkach Dawida. Szukamy dalej. Powiem wam tak. W końcu coś mi wyszło. Jakaś monetka. Już patrzymy. Prawdopodobnie chyba Adolfik mi wyszedł. Jeden fenol. Ale nie chcę wam skłamać. Tak, wi- widzę orełka śmiesznego. Raczej orełek z wiatraczkiem. Ale stan nawet zadowalający. Dobrze, fajnie jest. Jest Adolfik, jest coś na pocieszenie dla mnie. Rocznik na razie nie do rozczytania, ale jest. Elegancko.
Detektorist. Bis jetzt. Eine Junge, fünfzehn Jahre, vielleicht fünfzehn.
Ja, ja.
Powiem wam tak, rozładowała mi się kamerka, już mi robiłem ostatnią prostą. Nie można się poddawać. Zobaczcie. To jest na bank Rzymek. To jest na bank moneta rzymska. I to jest chyba ta sama co ostatnio. Tak. Już się wy, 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 wyłania ten człowiek. Zobaczymy, czy z tej strony będą konie. Nie, z tej strony nie ma koni. Jest człowiek, jest wizerunek. Widzicie? Jest profil postaci, głowy. Jest ciężka, spora ta moneta. Ale jazda, mam Rzymka. Nie szło, nie szło i wyszedł Rzym.
Widzicie? Tu jest zarys głowy postaci. Obeschnie to, to zobaczymy dalej, ale jest. Na koniec super. Dawid coś znalazł, taki grot. Jak to można powiedzieć? No, to ma swoje lata, bo już widać piękna patyna. Ale co to może być? Zobaczcie, dokładnie. Nieźle to wygląda. Macie pomysł, co to może być? Patyna jest idealna. Witam Was na podsumowaniu. Jak tu widzicie, sporo metalowych części, żelaznych, żelaźnianych, aluminiowych, bardzo dużo puszek. Tutaj taka folijka z firmy Bayer, też ma swoje lata. Jakieś polmusiki, nakładki, yy, ogniwa od łańcuchów, tu jakiś pierścień. Przejdźmy do ciekawszych znajdek. Tu mamy taką tabliczkę znamionową z e, cyferką trzy. Tutaj blaszka od harmonijki ustnej najprawdopodobniej. No i przejdźmy do ciekawszych znajdek. Na polu znalazłem jeden euro. Fajnie. Współczesna moneta się trafiła, pierwszy raz na polu. Tu mamy Adolfika. Niestety stan agonalny się zrobił po oczyszczeniu. E, jeden fenik tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Tu mamy klamrę. Teraz sprawdzałem tą klamrę i ta klamra jest stara. W katalogu różnych klamr najbardziej pasowała mi ta z y, roczników tysiąc dwieście pięćdziesiąt, tysiąc trzysta pięćdziesiąt, więc to może mieć swoje lata. Na pewno już teraz widzicie na obrazku tą klamrę. Najbardziej mi ona to przypomina, nie? I fantem dnia, mega fantem dnia jest ten Rzymek. To jest na bank Rzymek, tylko nie mogę tego rozczytać. To jest nie do rozczytania moneta. Tu macie ucho, broda, oczodół, oczy i tu włosy jakieś. Tak to wygląda i tutaj tył karku. To są włosy, może jakaś, nie wiem, ta z liścia laurowego korona, czy tam wieniec, jak to się nazywa. A to tak wygląda z drugiej strony.
Dobrze. Dziękuję Wam za poświęcony czas. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału Adam Detektorysta. I dla zasięgu do tysiąca subów niewiele zostało, więc co za tym idzie, będzie start konkursu. I jeszcze Wam chcę życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, mimo wszystko, mimo tych czasów. I widzimy się już prawdopodobnie na wykopkach po nowym roku, bo niestety jest lockdown. No chyba że naprawdę mi się uda. Nie obiecuję, że będą jakieś filmy, ale jeżeli będą, to wstawię. A tak to na wszelki wypadek życzę Wam wszystkich wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.